Gdzie kupiłem sobie przed chwilą klasę pomocnika Mikołaja za trzydzieści lasek cukrowych. No tutaj mam. I tutaj jakieś na czacie piszą te randomy. Nie wiem po co, tak szczerze. A ja lecę. I przetestuję tą klasę. Jak się sprawdza? Zaczynam z czterdziestoma monetami na pierwszym poziomie. Oczywiście wam pokazuję pierwszy poziom, bo aktualnie nie mam Robuxów. Teraz poszukajmy jakiegoś węgielka. O, i od razu jest chata, dobra. Tam musi być węgiel. Nie! To jest, to jest żart, nie. Muszę odblokować ogień. Spróbuję tą komendę. Spróbuję zgliczować grę. Aha, dobra. Nie mogę. Ach, mi się wszystko upuściło. Nie. Pech, dosłownie. W takim razie wszystko ścinam. Oczywiście tą klasą będzie trudno ratować dzieci, bo na co dzień gram Alienem i mam tam Raygun. A tutaj będę mógł od razu, będę musiał czekać. Może mi tutaj coś ze skrzynki wydropi i też spróbuję włócznie sobie załatwić czy coś. No ale najlepiej coś na dystans jest ok. Tam jest wilk. I papa. O, i od razu mi skórę wydropiło. Świetnie, dobra. Światełko. Jak na biegunie ulepszymy, to też mamy dodatkowe ten. Nie ma. Jest skrzynka. Jest, dobra sakwa. Świetnie. To będziemy mogli tą całą resztę tutaj zebrać. Dobra, ognisko jest prawie wypalone. Za chwilę tam dojdę, a to jest pierwszy dzień, więc luz.
Tak szybko noc? No nie wiem, że to tak szybko minęło. O, tutaj mam nadzieję, że będzie węgiel. Są monety, mam czterdzieści pięć monet. Biorę. Jeszcze wejdę sobie na górę po latarkę. A jeśli spodoba Ci się odcinek, to zostaw lajka i może suba. Dzięki. Dobra włócznia. Jaka jest ta włócznia? Czy ja właśnie zgliczowałem gierkę? Ta, na to mi wygląda. No nie. Bez jaj. Jeszcze wszystko wypuściłem. Dzisiaj mam jakąś słabość do tego, nie wiem czemu. Że wypuszczam wszystko. Dobra, jak, jak będzie dzień, to sobie tam wejdę, bo wiem, gdzie jest ognisko i tam sobie wrzucę do ognia. A teraz muszę poczekać na dzień. Dobra, odnalazłem. I teraz muszę wszystko włożyć na razie do crafting bencha, wszystko, wszyściuteńko. Teraz muszę sobie królika ubić. Ale teraz sobie grę zniszczyłem przez moje zaniedbanie. No dosłownie. O, jest węgiel. Dobra, jest luz, jest luz, jest luz, jest luz. Węgiel. O, dobra. Proszę, żeby od razu mi wypadła ta stopa. Tak jest! Świetnie. Świetnie poszło. Dobra. Dobra. Siekiera, myślę. Jeszcze mam... Co to jest? O, węgiel, dobra. Dobra. To później sobie to ulepszę jeszcze to ognisko. Nie, co ja robię? Co ja klikam. Dosłownie, jaka jest moja skóra wilka tutaj. Jeszcze jestem głodny. Nie, ja sobie tak grę teraz zniszczyłem. No dosłownie. Przyda się włócznia. Dobra. Pieczemy sobie morcela. Jedz. Dobra, muszę się jakoś podtrzymać przy jedzeniu, jeśli chcę przeżyć. Dobra.
To jest węgiel. Nie, to jest radio. Nie, radio. Bardziej mi się węgiel przyda, ale dobra, do skrapów zawsze będzie dobrze. Trzy. I myślę, że to wystarczy. Tak, wystarczyło. Idealnie wszystko zrobiło. I teraz może zajmijmy się kraftowaniem. Tak, mapa. Dobra. Dobra, więcej już nie mam nic. Dobra, trzeci poziom ogniska. Teraz by się przydało. Ile mam drewna? jedenaście, to dziewięć drewna i będę mieć wyro. Lepiej było mieć broń na odległość, ale mam mało ammo do tego rewolwera, a mogę go wydropić ze skrzyni, więc na razie u handlarza mi się rewolwer nie opłacał, że tak powiem. Aha, i mamy noc. I do tego głodny jestem. Nie. Tak sobie grę spaprałem, no dosłownie. Dobra, to sobie podjem marchewki. Jeszcze tu. Dobra, szybko zrobimy łóżko i później się zajmijmy jedzeniem. On, jeszcze mi minuta została, więc na luzie myślę. Dobra, jest. Dobra, pierwsza marchewka, teraz trzeba jakieś króliki ubić. Dobra, siema. Co ja dzisiaj robię, że ja to klikam cały czas? Dobra, morsel, szybko do ogniska z morselem. Jest, udało się. Jest. Dobra. Jeszcze by się dwa morseli przydały. O, świetnie. Seed można powiedzieć, że tak średnio ze mną współgra. pięć sekund, więc... A dobra, do ogniska, a nie do crafting bencha. Jest, jest. Dobra, jest luz, jest luz. Póki co jest luz. Dobra, mam czterdzieści pięć monet. Hmm. Dobra.
Dobra, i łyżwy. Tak jest. Bo będę chcieć ratować elfy. Aha, dobra, to idę. Nie, żaby. Dajcie znać w komentarzu, czy czekaliście na żaby. Czy lubicie je w ogóle. Ja ich nienawidzę, no dosłownie. One uprzykrzają cały czas życie, dosłownie. Siema, Wiktor. O, trzy hity padł. I zbieram mięsko. Przyda się. Dobrze, dość dużo węgla mi się udaje na razie zbierać. Myślałem, że już to koniec. Co? Tutaj już biegłem? Dobra, nie, to... O, prezencik. Ja lubię ten update świąteczny, nie wiem jak wy. O, ciasto! Dobra, jest luz. Jest luz. I money. Dobra. Dobra. Bycie pomocnikiem Mikołaja jest fajne. Fajna jest ta klasa. Muszę najpierw wszystkie drzewa, te dwanaście oświetlić, aby móc wejść do magazynu Mikołaja i tam później się zmierzyć z Mikołajem. O, tam potem mam wy- wyścig na łyżwy. Ale mam dwadzieścia sekund póki co, więc jutro to sobie zrobię. Weź. Dobra, i szybko do ognicha. Do ognicha. jedenaście. Dobra, myślę, że zdążę. Tak, widzę już ognisko, więc zdążę przed nocą. Żeby dyrn mnie nie zaatakował. Dobra, luz. Myślałem, że to już koniec, ale na szczęście udało mi się wytrwać, <laughs> że tak powiem. Potrzebuję jeszcze trzech skrapów i sześciu węgli. Dobra. Tutaj sobie myślę, że to ciasto.
Sobie dam tutaj. Tak. I sobie jeszcze może zbiorę jedzenia z królików. A tu jeden taki przyjazny króliczek się obok bazy zrespił. Więc póki co to na razie nic nie skraftuję, bo po co? Po co mi kompas na razie, jak nie mam takiej fajnej broni, żeby była ten, że na pewno nie zginę. No i tak jest tam. Nie. Na razie zostawię tego kidosa. Hmm, dwadzieścia pięć sekund. Jeszcze sobie poczekam. Dobra, tam pójdę potem na biegun. No, tutaj w tym kierunku będę musiał pójść, bo tam był ten wyścig. Dobra, nic mi już nic nie zrobi. Więc ruszam. O, mam wyścig. Muszę będę musiał zrobić trzy okrążenia. Dobra. Jaka jest ten elf tu? Idealnie przy granicy. Zjedź trzy rundy bez przerwy, a dam ci prezent. Dobra, informacja. Nie, kultyści. Nie, to jest dość trudne. Trudne wam powiem. Aha, to nie, mam za mało. Dosłownie taki plech. O, mam światełka. O, tutaj. Tutaj nie, ja sobie zebrałem tego skrapa. Da się jakieś tu udekorować drzewo. No, nareszcie. A spróbuję może, może się uda. No, nie da się. Tak jak mówiłem, to się nie da. Wazolina. Skrapy. Prezencik. Cześć.
O, trzydzieści jeden i kolejne ciasto. Super. Super mi dzisiaj idzie. Dobra. Weźmiemy sobie blueprinty. Ja muszę do ogniska wracać, bo mam za chwilę atak. Bez jaj. Ale w tym pierwszym ataku jest dwóch kultystów, więc na razie luz. Jak ja tego odgłosu nie lubię. Kiedyś ten odgłos był fajny, jak był na przykład update halloweenowy, to wtedy ten odgłos był fajny. Teraz ten odgłos zepsuli. Mam tak, że jak gram inną klasą niż e, obcy, to się chowam tutaj i obserwuję tutaj. A później, jak tam nie ma, to sobie po prostu idę tam walczyć. Jeszcze nie przylazł deal. Przylazł, dobra. I zaczynamy atak. Dobra, świetnie mi poszło. Klejnot. I jestem głodny. Ciasto może sobie na później. Dobra, lecę na żabi. Już królik jest słabszy od żab. Ja myślałem, że żaby są słabsze. Ale parę dni tylko jeden morsel. Z królików mogą być dwa morsele. Więc taka jest różnica między tymi mobami. O właśnie. Tutaj sobie to dam i będę mieć taki <laughs> stołek. Taki jakby. Tutaj może... Może za bazą dam drugi. Plan latarni, ok. Plan drabiny i co to jest? Plan słupu z dzwonkiem. A, handlarz. Tak jak myślałem, handlarz się zjawił. Ale co może poeksplorować mapkę? Mam tu elfa. O jacie.
Pomagamy mu. I on se tak normalnie będzie chodził, nie. To jest troszkę przesada. To powinno być, że ja mu daję swoje łyżwy. Czy coś na chwilę, żeby sobie tam wyjechał. Co to jest? Okej. Dobra, dobra. Chyba rozumiem, to jest jakaś brońka, jeśli się nie mylę. To szybko zjeść, biorę. Byle co, byleby nie, nie zginąć z głodu. Ja tak zawsze tak ryzykuję z tym głodem, wam powiem widzowie. Bym przymarł, więc zjadłem jedno ciasto. Ciasto na szczęście dużo dość daje. A tu handlarz se na skórę alfa wilka se czeka. Siema. Mam nadzieję, że ci nie poranię w głowę tymi łyżwami. Żebyś mi dawał te różne przera- wielorakie prezenty. O, dobra. Ja teraz się skupię na mięsie. I noc, nie. Spadam. Spadła. Ale w sumie jestem blisko, więc... Dobra. Najważniejsze dla mnie są lampki bożonarodzeniowe. I teraz mogę już spadać do ogniska. A, tutaj jest mój trzeci morsel. No nie. Tak. piętnaście skrapów. Dobra. Się dało za chwilę <laughs> zrobić garnek. Garnek jest mega O P, wam powiem, widzowie. Garnek. Garnek róbcie zawsze. Zniemy dwa drewna na raz. Dobra, już mam dwa światełka. I myślę, że jutro będę mógł się udać na biegun. Dobrze, piętnaście. To jeszcze piętnaście drewna i pięć skrapów. Jak będziecie chcieli, dodawajcie mnie do znajomych. Oczywiście nie będę wszystkich, żebym nie miał tymi znajomymi zawalonego Robloxa, ale na pewno niektórych dodam.
Dobra. Wrzućmy to tylko do crafting bencha i lecimy na biegun. Ile mamy? dziewięć, dobra. Tak. Biegun. Dobra. Tutaj jeszcze muszę te chatki sprawdzić. I które drzewa czekają na udek? O, dobra, tak. Te i jeszcze jedno. Udekoruj, dobra, jest. Te bez śniegu. One potem same mi się do ekwipunku, ale w sumie mogę je zebrać, dobra. O, tutaj są dwa prezenty, więc otwieramy. Nie, znowu mam mało głodu. O, bandaż, mega się przyda. I Sid ze mną teraz współgra. Ammo, jestem głodny, szlak. Są kultyści. Kultyści mi nie dadzą mięsa, więc na razie się nimi nie interesuję. Włócznia w dłoń. I życzę również dla moich kochanych widzów, którymi jesteście wy, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Znaczy się nie Bożego Narodzenia, Nowego Roku, przepraszam. To już jest Nowy Rok, więc Nowego Roku, a nie świąt, bo już jest, można powiedzieć, po świętach. Chociaż jeszcze choinki pewnie u was stoją. Założę się. Bo w chacie nie byłem tej na, obok mnie. Nie, skąd one mają takie duże języki, te żaby? To bierzemy. trzydzieści sekund do nocy. Dobra. Rewolwer. Spadam.
Dobra, już mam dość dużo ammo. Teraz sobie to wszystko wrzućmy. Ale się te krzesła zrobiły teraz właśnie. Jeszcze jeden skrap, nie! To jest żart jakiś. Dobra, gdzieś głęboko w lesie. Dobra, dobra. Nie mam na razie takiej broni. Nie mam. No mam broń, ale nie mam ammo. Tak dużo. Ja potrzebuję. O, dobra, marchew. Do rodziny. No i muszę wam powiedzieć, że nie mam czasu na nagrywanie. Udało się wybić dwoma łóżkami bez dzieci do łóżki czternaście dni, ale nie udało się zrobić garnka, do którego zabrakło mi jednego skrapa. Dosłownie, dobra. Ja się z wami żegnam. No to szczęśliwego nowego roku i pa pa.